Dzień dobry, witam, nawet dobry wieczór. Dobry wieczór, witam Was serdecznie na tym moim luźniejszym kanale Sławomir Piwowarczyk Art. Ten cykl nagrań będzie miał tytuł Wieści z Nieba. Tak postanowiłem go zatytułować i z racji, iż nie chcę go na tym moim głównym kanale tutaj propagować, nagrywać, nie chciałbym, żeby było to łączone z żywieniem optymalnym, bo nie wszystkim się to może dobrze kojarzyć, chociaż jakie to ma w sumie znaczenie. W każdym razie postanowiłem, że na tym kanale będę Wam czytał materiały, w których posiadaniu jestem. Bardzo za nie dziękuję, bardzo dziękuję za zaufanie. I będą to przekazy prywatnych objawień, treść prywatnych objawień, które mają miejsce obecnie na terenie Polski, na terenie jednego z klasztorów. I tyle. No to do czytania. Gdybym dukał, gdyby to moje czytanie było nie do końca, nie czytałem tego wcześniej, mam ten tekst, widzę po raz pierwszy dzisiaj. Troszkę jest późno, mam tutaj taki monitor, jaki mam, no ale spróbujemy. Może się jakoś uda. Słowo Chrystusa niech w was przebywa z całym swym bogactwem. Oto teraz powoli uczysz się, najmilsza, umierać dla siebie, dla swoich pragnień i dla swego ja, i dla swojego ja. Możesz znów teraz rozradować się moim miłosierdziem, bo jak powiedziałem, nie zostawię was sierotami. Przyjdę znowu do was i rozraduje się serce wasze. Ileż to dusz dzisiaj prowadziło do mnie Zebedeuszowych synów, nie wiedząc, że szukali tak naprawdę jedynie siebie i swojej woli. Zobacz, ukochana, że głębokie pragnienia duszy nie dość szybko wychodzą na zewnątrz, ale raczej drzemią gdzieś w środku, aż nie zostaną wyprowadzone na powierzchnię mocą mego żywego słowa. Psalmista modli się: daj mi poznać Twoje drogi, Panie, naucz mnie chodzić Twoimi ścieżkami. Jednak o własnych siłach nie zdoła Cię pojąć, dlaczego i w jakim celu trzeba podążać królewską drogą Krzyża Świętego, która choć trudna i wąska, zmierza do radosnego zwycięstwa i mojej chwały.
Zauważ, drobinko, że Matka Kościół również wskazuje na te dwa, moje wcielenie i moje paschalne misterium, lecz wy, dopóki nie odczytacie we właściwy sposób waszych pragnień, nie będziecie mogli czerpać swobodnie z mych tajemnic. Ja chętnie stanę na miejscu synów jednej matki, ukazując wartość innego życia niż to, które tak dobrze znacie. Patrz, najmilsza, że oni także mają puste ręce, to znaczy nie umieją prosić i nie umieją się modlić. W końcu, kiedy przyjdę, aby was pouczyć, macie swą litanię próśb, ale wzbraniacie się przed piciem mego kielicha. Tak, tamta zgoda implikuje inne zgody, te małe i wielkie, których jakże często szukacie, a nie wiecie, że ja sam bardziej was szukam. Zatem odczytanie ogromnego pragnienia Boga, które jest obecne w waszej duszy, pozostaje niezmiennie ważne i pomaga spotkać i moje pragnienie was samych. Pomyśl, najmniejsza, że poznanie wielkości twych wewnętrznych pragnień to zarazem początek nowej relacji, która łączy się z moim krzyżem i w nim jest zanurzona. Gdy czytasz: wyrośnie różdżka z pnia Jessego, mówisz o nowym narodzeniu i nowym misterium. O ileż bardziej, co wciąż powtarzam, trzeba wam narodzić się do nowej relacji ze mną, Panem i Bogiem waszym, nie relacji suchej, dalekiej i obcej, ale naprawdę innej. Moje pytanie, czego pragniesz, pomaga umiłować tego, który przewyższa pragnienia i jest uwieńczeniem wszelkich pragnień. Poznaję teraz, że niektóre z waszych głodów, niewłaściwie ukierunkowane, nie pomogą w zbliżeniu do mnie. Stąd wołanie Kościoła, który przyprowadza Zebedeuszowych synów i synów marnotrawnych, a posiada niezliczone potomstwo, jak gwiazdy na niebie i piasek na morskim brzegu. Obecnie zaś wielu nie widzi jej matczynego zatroskania Kościoła i chciałoby samo czynić przeróżne rzeczy wedle swoich nieumiarkowanych potrzeb. Najmilsza, złe lub egoistyczne pragnienia, znaczenia wśród ludzi czy wynoszenia się nad innych trzeba uśmiercać w ich zarodku. Potem będzie zbyt późno, kiedy zachwaszczą duszę. Staje się bardzo słaba i niezdolna, by miłować kogoś poza sobą samą.
W tym, co mówię do was, nie ma nie i tak, ale dokonało się tak. Ja wiem, czego pragnę, spełniając wolę Ojca, a wy, czy naprawdę chcecie ją spełniać? Ja idę przed wami i służę miłując. Daję samego siebie za darmo, wy zaś bierzcie i jedzcie. Chcę, aby odżyło w was samo pragnienie spożywania niebiańskiego pokarmu aniołów. Duchy niebiańskie z drżeniem spoglądają, kiedy wchodzę do duszy ludzkiej jako król, a ona przybrana w łachmany żebraka nie jest zdolna, aby mnie przywitać. Aniołowie służą mi dniem i nocą, a wy ledwie przez minutę zdołacie wyszeptać krótkie słowo powitania, mimo że moim pragnieniem jest obdarować was ponad miarę, najmilsza. Duszom wydaje się, że jestem wam daleki, ale ja z miłością całuję was jako ziemię, w której chcę pozostać na zawsze. Nikt nie ma większej miłości od tej, gdy ktoś życie oddaje za swoich przyjaciół. Ja, miłując was nad wszystko, mogę i chcę rozpalić w was ten sam płomień, który płonie we mnie. Skoro rzucam ogień na ziemię, widać całe wasze wnętrze, wszelkie pragnienia, złe i dobre. Jestem nieskończenie dobry dla każdej duszy, a w was samych, gdy tylko znajdzie się miejsce dla mnie, zaraz zasiadam na tronie i daję nowe, inne, pełne pragnienie poznawania i odkrywania, kim jest Ojciec. Nikt nie zna Ojca, tylko Syn i ten, komu Syn zechce objawić. Daj mi, drobinko, Twoje zmęczenie i tamtą dolegliwość, a uczynię Cię płodną. Czy dusze kapłańskie nie potrzebują cierpienia i modlitwy? Jakże innej od tej, po którą daremnie sięgają. Moja mała Anetko, zanim świat stworzyłem, myślałem o tym, by uczynić Cię bardzo szczęśliwą, ale tutaj pozwól, że ja sam dokonam swego dzieła w Tobie. Bardzo Cię kocham i jestem blisko. Dziękuję Ci. Jezu, kocham Cię. Życzę Wam wszystkim miłej nocy. Mam nadzieję, że będziecie mieli ochotę posłuchać następnych, jeśli takowe do mnie będą następne docierać. Cześć.